No, dziewczyny jak strzelają bramki, to wtedy słyszy cały Kraków, one piszczą niesamowicie głośno. Już w tym wieku krzyczą. Tak jest. Proszę bardzo, ustawiamy się. Niektórzy jeszcze z plecakami. Widzę, że trenerzy otrzymali specjalne podkładki, tak jest. A z tyłu hasło, które musi nam cały czas gdzieś w głowie tam siedzieć. Stop zwolnieniom z WF-u. Nie zwalniamy dzieciaków z wychowania fizycznego. Dziewczyny, uśmiechnijcie się troszkę. Tak jest. Numer 2 w białej koszulce. Piękny warkocz. Mama rano czesała. Na szczęście, żeby te włosy nie przeszkadzały. Żeby grała dzisiaj najlepiej jak potrafi. Dziewczyny w niebieskich strojach. Skupione. Nawet się nie uśmiechną. Pomarańczowe uciekają, wystraszyły się.
Zawody Orlików.
Zobaczymy. Patrzę i szukam lidera, szukam tych, którzy wygrają dzisiaj. Podobno mam szczęście. Wczoraj wskazałem dwie drużyny, te dwie drużyny wygrały. Kogo mam wskazać? Kto będzie najgłośniej? No, tu mam problem. Trenerzy też się uśmiechają. Zawsze przyjemniej spędzić dzień na świeżym powietrzu, niż siedzieć w murach szkoły, jak jest taka ładna pogoda, no. Chociaż do szkoły trzeba chodzić, kochani, trzeba się uczyć. Bo jak nam nie wyjdzie na boisku, to będzie trzeba na przykład tak jak ja biegać z mikrofonem, prawda? Mi na boisku nie wyszło, ale o tym może nie będę opowiadał, bo to długa historia i byście się tylko śmiali z prowadzącego. Dobrze, kochani, ja nazywam